Hej, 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 witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku to będzie krótki odcinek, chcę tylko polecić jeden kanał, nie mój, tylko mojego kolegi. Musimy i to... Mm. To jakiś foto mi się opalił, ale tylko... O, aż mi się... Aż teraz foto dołnę. To to jest temat dzisiejszego odcinka. Poczekajcie chwilę, tylko znajdzie ten kanał. Ten kanał razie ty polecić... Yy, pro, yy, to jest ten kanał mojego kolegi. Yy, proszę zostawić u niego yy, lajka, subka, dzwoneczek, będzie mi bardzo miło, miło, yy, nie, niemu bardzo też będzie miło. I tak, to będzie chyba na tyle. Polecam też mój kanał, zostaw subka, lajka i tak dalej. I pa pa!